Cześć, dzisiaj będzie recenzja tuszu z Avonu Little Red Dress, który dostałam w wymiance z Olą. I powiem Wam szczerze od razu, <laughs> że nie będzie to recenzja pozytywna. Pozdrawiam Cię, Olu, to nie jest oczywiście Twoja wina, że nie jest pozytywna, ale no w tuszu mi po prostu nic nie odpowiada. Wygląda szczoteczka. Nie wiem, czy to są włoski, czy to jest... Co to jest? To jest takie gumowe coś. Ja nie lubię tuszy z gumowymi szczoteczkami, no ale ostatnio do kilku się przekonałam. Do tuszu z Hean, do tuszu z Maybelline, do różnych... Kilka tuszy jest, które mają fajne właśnie szczoteczki gumowe. Ale z Avonu niestety... Avon ma moim zdaniem słabe tusze. Tu jest nawet napisane, że był zrobiony w Polsce. Wow. Dobra, pokażę Wam jak zwykle, jak wygląda na jednym oku i zobaczycie, o co mi chodzi. Dlaczego się nie zachwycam. To jest efekt pierwszej warstwy. No jak widzicie, bez szału, szczerze mówiąc. Ja lubię duże rzęsy, a to nie są duże rzęsy. No i teraz druga warstwa. Moim zdaniem tuszu za bardzo... No nie jest zbyt rewelacyjny, nie jest jakiś wyraźny, a to są dwie warstwy, tak powinna wyglądać moim zdaniem jedna warstwa. Nałożę tusz na drugie oko i już do Was wracam. Okej, jestem. Dopiero przy dwóch warstwach nie wygląda tak źle jak przy pierwszej. Dlaczego ja jestem zła na ten produkt? Już Wam czytam opis tego produktu może, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi, no bo nie jest aż tak zły oczywiście na oczach, ale co obiecywał producent? Pogrubiający tusz do rzęs Little Red Dress to gwarancja widocznie pogrubionych i gęstych rzęs. Kosmetyk zdecydowanie zwiększa ich objętość i pogrubia na całej długości i szerokości o 5 razy. Efekt mocno zagęszczonych i wyraźnie grubszych rzęs gwarantuje unikalna formuła produktu, która sprawia, że tusz dokładnie otacza i rozdziela wszystkie rzęsy, również te najkrótsze. Zaletą kosmetyku jest również to, że nie skleja rzęs. Precyzyjną aplikację tuszu umożliwia elastyczna plastikowa szczotka o prostym kształcie. Produkt zamknięto w eleganckim czerwonym opakowaniu. Dane w oparciu o testy laboratoryjne z wykorzystaniem sztucznych rzęs. Efekt jest taki, jak dla mnie, taki szkolny. Jeżeli nie chcecie mieć mocnego makijażu do szkoły, to jest ok. Ten tusz nie jest zbyt rewelacyjnie się trzyma, to jest taki przeciętnej trwałości tusz. On tutaj na wizażu ma bardzo kiepskie recenzje, półtorej gwiazdki na 5, więc to nie jest moja odosobniona opinia. Eleganckie opakowanie. No to może i ma eleganckie opakowanie, ale ani nie pogrubia pięciokrotnie, ani... No może jedyna rzecz to jest rzeczywiście, że ta szczoteczka wszędzie dociera, ale to nie jest szczoteczka pogrubiająca, to jest właśnie taka lekko pokrywająca włoski. I powiem Wam tak, no ja go już więcej nie użyję, nie polecam go nikomu, oddam go mamie, bo moja mama jest osobą chyba jedyną na tym świecie, która lubi mieć pomalowane rzęsy w taki sposób, żeby nie było tego <laughs> widać. To znaczy, że nałożę maskarę i Końcówki ma może jedynie zaakcentowane i to jest tego właśnie typu tusz. Ja nie użyję go ponownie, tak jak mówię, no i Wam nie polecam. To tyle, jeżeli chodzi o moją recenzję. Jak widzicie, nie zawsze są pozytywne, ale no po to tu jestem, żeby Wam mówić, co moim zdaniem jest dobre, a co złe, żeby Was przed zakupem i wydawaniem pieniędzy również czasami powstrzymać, jeżeli produkt nie jest tego warty. Do zobaczenia niedługo, pa pa!